W dzisiejszym odcinku jazda na wakeboardzie, lot na spadochronie, ekstremalny aquapark i mała niespodzianka na koniec. Każdy z was, kto chociaż trochę mnie zna, wie, że moją pasją są sporty ekstremalne. Jeżdżę na deskorolce, w zimie zdarza mi się jeździć na czymś podobnym do deskorolki. Niestety są sporty, które zdarzało mi się tylko i wyłącznie za dzieciaka oglądać w telewizji, ale nigdy nie zdarzyło mi się ich spróbować. Jestem w Turcji, to właśnie tutaj starałem się spełnić wakacyjne marzenie moich dziadków. I tutaj też chciałbym spełnić swoje marzenie, jeszcze z czasów nastoletnich, gdzie marzyło mi się, by przetestować ekstremalne sporty wodne. I to właśnie zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Będę to robił po raz pierwszy w życiu, ale powiem wam, że w niektórych rzeczach jestem naturalem, więc może się uda. Trzymajcie za mnie kciuki i zostawcie łapki w górę, jeżeli myślicie, że to dobry pomysł. Moment, traktor jedzie. A, i by the way, możliwe, że poza sportami wodnymi w dzisiejszym odcinku odhaczymy jeszcze kilka innych fajnych atrakcji, których nie zdążyłem tu przetestować, a są warte przetestowania i pokazania. Tymczasem spójrzcie. To właśnie miejsce, do którego się udajemy i tam czeka na mnie dużo różnych fajnych rzeczy do wyboru. Na was natomiast czeka bardzo dużo fajnych odcinków na tym kanale, a będzie ich jeszcze więcej, więc jeżeli chcecie widzieć je wszystkie, to zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, a jak pomysł na ten odcinek wam się podobał, to zostawcie łapki w górę, to może w przyszłości zrobimy więcej podobnych rzeczy. W komentarzach napiszcie, co z dzisiejszego odcinka spodoba wam się najbardziej, a teraz oglądajcie go do samego końca. Zaczynamy! Dobra, dorobiłem się pierwszego kibica, proszę bardzo, to mój pierwszy kibic. Będziesz kibicował wnuczkowi?
No jakże?
Dam radę na wakeboardzie?
No spróbuj nie.
No, więc wodna deskorolka to pierwsza atrakcja, żeby było fajniej. Ogólnie będę ciągnięty za łódką, więc żeby było fajniej to widać, to przytejpuję drugie GoPro do łódki i może uda się mnie złapać i z pierwszej perspektywy, o tak, z klatki piersiowej i z takiej perspektywy, że z łódki też mnie będzie widać. Więc teraz uczymy się na sucho, jak mam wstawać z wody. Kiedy motorówa ruszy, w ogóle są obiadki w Turcji, mam wstawać tak, mieć ręce w miarę prosto, dłonie mają być na wysokości kolan. Heavy boy. I mam się obrócić. I będzie git. <laughs> Like that?
Yes, nearly.
More or less.
Yes, nearly.
Dobra, instruktaż mamy za sobą, poradziłem sobie średnio, na żywo musi pójść mi lepiej. Jazdunia. Jest lina, jest decha, idziemy sobie z ziomeczkiem i stąd startujemy. Ale to będzie cool, będzie super fajnie. Zawodowany, elegancko, ale zimna.
Jump, jump, jump.
A, jump in water. Okej, dobra. Ciężko się z tym pływa, wiecie, bo to trochę hamuje, ale kazali mi chłopaki odpłynąć. Wow, płynę! Za trzecim podejściem! Pierwszy raz na wakeboardzie!
Trzecie podejście, a ja sobie płynę. O, zostawcie łapy w górę! Uhu! Ale sztos! Jak ktoś nie wierzył, to teraz musi suba zostawić. Jak ktoś wierzył, wielkie pozdro dla was, świry. Pływam na fale! Woo! Dobra! Spróbuję się utrzymać do końca może? To jest, słuchajcie, moje spełnione marzenie. Zawsze marzyłem o sportach wodnych. Zawsze marzyłem o tym, żeby sunąć sobie na falach, na surfingu, na wakeboardzie. I właśnie odhaczam wakeboard! O, skręty, tak się robią. Jazda! Wow, wow, wow! O kurde, ale sztos, ale mnie wszystko boli. A słuchajcie, mam całe czerwone i zmęczone dłonie. Raz udało mi się wstać i pojechałem naprawdę daleko, ale każda kolejna próba wstania to jest ogromny wysiłek. W moim przypadku szczególnie dla dłoni. Dodatkowo cholernie bolą mnie nogi, ale było warto, było zarąbiście. A teraz wracam na łódkę do chłopaków. Całe mi się nogi trzęsą, my legs are shaky.
Tired.
Yeah, tired, zmęczony jestem, cholera. Ale dobre to było. Ta rozrywka kosztowała mnie jakieś 60 euro, a moja oficjalna ocena to 60 na 10. Wrażenia niesamowite i taka przygoda, kurde, warta każdych pieniędzy, naprawdę. Jeżeli tylko macie na to fundusze, idźcie na wake'a, spróbujcie. To jest coś, czego nigdy w życiu nie zapomnicie. Naprawdę kozacko. Tak, po pierwszym upadku do wody już byłem zbyt zmęczony. Nogi, ręce, pośladki, dłonie, żeby wstać drugi raz. Ale ten jeden był długi i zarąbisty. I co, dziadek?
Jak tam <clears throat> ten upadek nie bolał?
Nie, co ty? Ale wstałem za trzecim razem i przejechałem. Widziałeś źle?
No widziałem.
Wiesz, że to się nie tak często udaje?
Aleś trochę pojeździł.
No trochę pojeździłem, ale drugi raz już byłem zbyt zmęczony, żeby wstać, wiesz? Już mnie nogi bolały, łapy miałem czerwone od chwytu, już nie dało rady.
No widzisz?
Ale ten pierwszy raz jestem cholernie dumny, że się udało.
Na takie sporty trzeba ćwiczyć, nie?
Proste. No to teraz musimy to robić co lato. Postanowione. Dziadek już postanowił, będziemy ćwiczyć. <laughs> Czas przetestować drugą atrakcję. Chodźcie, ja wam pokażę. I tylko zadam wam takie pytanie. Czy kojarzycie to, jak się puszcza latawiec? Wiem, że to dziwne pytanie w tym momencie, ale... No bo... Jakby wam to wytłumaczyć? Bo to ja będę tym latawcem. Tutaj. Będę leciał na spadochronie za łódką. I w dzieciństwie miałem lęk wysokości, którego jeszcze jako dziecko pozbyłem się w taki sposób, że jak były takie helikopterki, karuzele, to naciskałem je do maksa i wylatywałem na samą, samą górę I w taki właśnie sposób przestałem się bać. To poleci znacznie wyżej. Tutaj linka ma chyba jakieś 250 metrów, o ile się nie mylę, zaraz to zapytam. I prawdopodobnie będziemy całkiem nieźle widzieć hotel z góry. Kurde, to będzie potężny zastrzyk adrenaliny. POV, wchodzimy na łódkę i to właśnie ta łódź będzie mnie ciągnęła. Ta jest znacznie większa od poprzedniej. Tutaj jest spadochron, a ja idę znaleźć jakieś miejsce na GoPro. Może coś się znajdzie. Szara taśma, najlepszy przyjaciel młodego filmowca. Jak tak teraz sobie o tym myślę, to będzie jedna z najbardziej porąbanych rzeczy, jakie do tej pory zrobię w swoim życiu. Ale jedna z, bo zrobiłem ich trochę. I pewnie jeszcze zrobię, oby. Tu jest pole, z którego będę startował. Ta kamerka wszystko ładnie obejmie. A tam będę leciał! Patrzcie, jakie piękne niebo. No co prawda jest chmurka, jest trochę wiatru, ale jest pięknie. To są majtki dla dorosłych. One są po to, żeby się nie obsrać w locie. I tak wygląda obraz z kamerki 360, jeżeli udało nam się ją zmontować i dostać pliki, jeżeli się nagrało. Oby, bo to się może przydać. See you next year, bye bye! <laughs> Powiedział mi do zobaczenia za rok. O cholera! <laughs> Man! It's crazy! Przecież tu jest zarąbiste! Słuchajcie, nie istnieje lepiej wydane 70 euro, a przynajmniej uważam tak w tej chwili. To jest super! To jest super! Ej, nigdy nie sądziłem, że wakacje pozwolą mi spełnić dwa takie marzenia, nie? Marzył mi się wakeboard, marzył mi się spadochron. W dzieciństwie naprawdę miałem lęk wysokości. No zobaczymy, jak wlecimy na samą górę, czy oby na pewno się go pozbyłem, bo jeżeli nie, to pozbędę się go teraz. Jest przepięknie, jest przecudownie. Mam nadzieję, że to dobrze wszystko widzicie, bo jest to widok warty zobaczenia. Oj, trochę zaczyna wiać i trochę zaczyna mną gibać. Ale to chyba nic takiego. Wow, ale fajnie widać dno wody. O kurde, ile tu skał. Skał? A, skały! <laughs> Naprawdę, nie sądziłem, że praca na YouTubie i wsparcie widzów pozwoli mi przeżyć takie przygody, bo to, że tutaj jestem, no to jest tak jakby... No bo obiecałem coś widzom, nie obiecałem, że dziadków wezmę na wakacje. Wakacje dziadków opłaciłem oczywiście z pieniędzy z pay-per-view, swoją część ze swoich, no ale to, że to w ogóle się zadziało, to też jest wasza zasługa, także dziękuję wszystkim. Ej, czuję się cudownie, czuję się najlepiej na świecie. Warto było skończyć streamować na Twitchu, serio. <laughs> Człowiek se żyje szczęśliwie i można robić takie rzeczy. Kozacko. Powiem wam, że jeżeli chodzi o krzesełko, to czuję się komfortowo. Nie jest to zbyt męczące. Z góry widzę jakieś ławice rybek chyba. A nie, to glony! <laughs> Dobrze, że mi takich rybek na obiad tutaj nie podają. O, jak ładnie hotel widać! Spójrzcie, i widać aquapark, w którym swoją drogą na pierwszym odcinku prawdopodobnie nie byłem, bo zaplanowałem dla dziadków tyle wycieczek, że nie było na to czasu. No to bujanie przez chwilę było takie, oj, właśnie takie było, takie jak teraz było.
Ojej, ale pięknie teraz widać nasz hotel. Teraz dopiero widać, jaki on jest wielki. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłem w poprzednim odcinku, ale to jest hotel, który jest top 10 w Turcji, jest w pierwszej dziesiątce hoteli. Ma jedną z największych, o ile nie największą powierzchnię basenową, bo jest to 5,5 tysiąca metrów kwadratowych. Jest tutaj naprawdę wiele pokoi o różnych standardach. Są takie pokoje z drabinką i basenikiem, są takie jak my mamy, czyli bardzo blisko morza. No i są takie też w głównym hotelu, który właśnie widzicie w budynku. Już widać brzeg, to znaczy może, że tam już będziemy powoli zjeżdżać? Bo mi już tak w górze to chyba wystarczy wrażeń. O, tam gdzieś na dole jest dziadek. W tym momencie Przemod robi wam strzałkę w montażu. Obserwuje mnie cały czas. Dobra, chłopaki, będzie! Zdejmijcie mnie już! Ja już się nie będę targował, obiecuję. Serio, pooznaczam was wszędzie, obiecuję, naprawdę. Tak, więc w tym momencie widzicie oznaczenie tutaj tych chłopaków, co mnie wieźli na tym wszystkim. Bardzo są super, bardzo polecam. Odwiedźcie ich koniecznie, jak będziecie w Turcji, w Didim. Dobra, ściągają mnie chłopaki na dół. Ale zarąbiste przeżycie. Halo, dziadek! Siemano! Ale stoi, obserwuje wnuczka. Dziadek! Dobrym jestem latawcem! Nie słyszy, zapytam go zaraz. Dobra, mam podnieść nogi do góry? A pewnie po to, żeby się nie zahaczyć o łódkę? Aha, soft one! Mięciutkie lądowanie, elegancko! No dobra, to teraz takie małe podsumowanko z mojej strony. Jeżeli wakeboard był 60 na 10, to skoro Tulina miała 250 metrów, to to było 250 na 10. Przygoda warta każdych pieniędzy. Pytałem cię, dziadzio, z góry, czy byłem dobrym latawcem.
Kozak jesteś.
<laughs> Props od dziadka dostałem, no to kozacko. Pijął mi piąteczka z dziadkiem, puf! Widziałem cały hotel z góry, amfiteatr. I wiesz, co zobaczyłem? Bo my wchodziliśmy tutaj, nie? Do wody. I tu było dużo kamieni. A tam dalej, w głąb plaży, jest piasek. I można sobie wejść po piasku. A my tego nie sprawdziliśmy ostatnio.
Ale lepiej tu jest.
Idziemy to sprawdzić zaraz, co? Dobra, to zanim pójdziemy z dziadkiem na chwilkę do morza, to ja to jeszcze ogarnę z chłopakami i czeka nas jeszcze coś do odhaczenia. Także zostańcie z nami, bo to też jest fajne. Dobra, to jest moja ostatnia szansa, żeby odhaczyć tą atrakcję, bo przez cały wyjazd nie było na to czasu. Aquapark wewnątrz hotelu. Rurki, które tutaj są, są naprawdę potężne. To nie jest byle co. Są też jakieś bębny, jakieś zawijasy tam dalej. I powiem wam, że naprawdę od dłuższego czasu chciałem tego spróbować. Jedziemy! Ej, to jest zarąbiste, muszę na to iść. A te tutaj są naprawdę długie, kurde. Też ciekawe. Idziemy po schodkach do góry? Ciekawe, czy wpuszczą mnie z dwoma GoPro. Może na wszelki wypadek nie będę pytał. Zaczynamy od tego bydlaka. Uhuhu! Ej, kozacko! To jest dość szybkie. <laughs> Wow! O kurde, jeszcze tutaj!
No dobra, ta była niezła na rozgrzewkę. Teraz zaatakujemy jakąś dłuższą. Mam lekkiego pecha, bo smok akurat jest zamknięty, więc pojedziemy na coś innego. <gasps> Pojedziemy na to chyba. Mam pikne różowe i będę tędy piknie zjeżdżał tak wzium i wzium i wzium i wzium. To może być niezłe. Dobra, wjeżdżam. Ło! O cholera! Ło! Zarobiste! <laughs> I se pączka walłem, a co by nie? Dobra, już wiem, co by nie. Ej, super! <laughs> Nie mogłem się wygramolić z wrażenia, trochę mi się zakręciło w głowie, ale muszę przyznać, to było dobre. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że to będzie aż tak dobre. A teraz pociśniemy tym zakręconym grubasem za mną na moim pięknym różowym pontonie. To może być dość fajne, ta rura wygląda naprawdę grubą.
Where's your channel name?
DisStream, D-I-S Stream.
DIS Stream, okay.
No i tak się zdobywa subskrybentów. You gonna subscribe?
Are you ready? Yeah.
Okay, cool. <laughs> Thanks, man. Zdobyłem nowego suba, a teraz, wow, zdobywam nowe doświadczenie. Ej, ta rura jest zarąbista. Jest giga gruba, czuję, że mnie zaraz obróci. O kurde, a teraz na otwartym, a ja plecami, pewnie, czemu by nie? Tak, tyłem se pojadę. No, jest git, jest git. Generalnie zawsze jeździłem tyłem, zawsze lubiłem jeździć z tyłu. Wow. Zarąbiście było. I zabrałem sobie trochę wody w uchu na później. I na później zostawiłem sobie, wydaje mi się, że najszybszą i najciekawszą rurę, jaka tutaj jest. Czyli to, patrzcie, do tego bębna idzie ta cieniutka rura, która jest naprawdę szybka, więc tu może być niezły kocioł. Sprawdźmy to. Okej, let's go! Powiedział, że mogę, to jadę. Kurde, tak trochę pionowo. Ale stop! Subujcie kanał DisStream! Fajny jest, serio, wow! Nie wiedziałem, co krzyczeć, ale śmiesznie to było słychać. Wakeboard odhaczony, spadochron odhaczony, aquapark odhaczony. Czy jest jeszcze coś, co powinienem zrobić na wakacjach? A, no tak, no przecież. Spontaniczny wakacyjny tatuaż. Pamiątka z wakacji, na całe życie. What's up, guys? You got any tattoos or something? No tattoos, okay. Oh, only salty pretzels. <laughs> Dobra, zaraz wymyślimy coś fajnego i dziaramy. Jazda! Projekt gotowy. Tyłek posadzony. Szef czuwa. Yeah. I skończony. I zafoliowany. A, bo tak, bo w ogóle to wylatuje za 4 godziny, więc chodźmy go szybko pokazać dziadkom i idę spakować bety. Szybko, sprawnie, przyjemnie, bezboleśnie. Jak każdy tatuaż u mnie, bo wszystkie poprzednie robiła mi Ines. Ines, jeżeli to oglądasz, to ja przepraszam, że ja poszedłem gdzie indziej, ale Wstaw tu dowolną wymówkę, proszę, Przemo, wstaw za mnie jakąś wymówkę. Wstaw jeszcze ze dwie? Okej, miejmy nadzieję, że to wystarczy. Dziadziu, babciu, dziadziu, babciu, mam tatuaż, mam tatuaż, mam tatuaż, mam wakacyjny tatuaż, o tu zrobiłem na kolanku.
No te symbole jeden.
No ale patrz, jaki ładny jest plasterek, bo jak się dziecko wywróci, to się mu nakleja plasterek, a na plasterku, popatrz babciu, co jest. No ale zobacz, co jest na plasterku.
Eliot.
Z serduszkiem. Lucyna, January. Żebym pamiętał, że się mną opiekowaliście, jak byłem dzieckiem i że teraz ja się muszę opiekować wami.
A to skubany chodzi.
Fajny?
No fajnie.
Fajna pamiątka ze wspólnych wakacji?
Wiesz, Norbuś, ja nie przepadam za tymi.
Ale powiedz, że ten ładny.
No ładny, ten jest może ładny, bo to ten tylko na kolano.
Ten jedyny. Tylko ten się babci podoba, to wie dziadzio?
No wleci no.
Obleci, no! No i tym pozytywnym akcentem <laughs> kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek...
Kiedy on to zrobił?
Kiedy? No teraz, jak na chwilę wyszedłem.
Teraz był.
Że dzisiejszy odcinek <laughs> też obleci, jak tak, to strzelcie łapki w górę, bo ja dziś przeżyłem jeden z najlepszych dni mojego życia. Miałem multum atrakcji. To chyba był <laughs> naprawdę jeden z najlepszych dni mojego życia i tego wyjazdu. Strzelcie łapkę w górę, suba i zapraszam na poprzedni odcinek. Jak nie widzieliście poprzedniego z wyjazdu, zobaczcie koniecznie. Warto. Do zobaczenia w kolejnych. Hejo!